Przemysław Nieścielski, witam Państwa bardzo serdecznie ze Stadionu Miejskiego w Płońsku. Przed nami mecz 22. kolejki czwartej Ligi Piłkarskiej między Tęczą 34 Płońsk a Marcovią Marki. Drodzy Państwo, z naszą płońską Tęczą dawno nie było tak źle. Nasza drużyna zajmuje 14. miejsce w tabeli, które w przypadku zakończenia sezonu oznacza spadek do Ligi Okręgowej. Teraz każdy mecz jest walką o utrzymanie w lidze. Dziś nie będzie łatwo, bowiem nasz przeciwnik zajmuje czwarte miejsce w tabeli i gra o jak najwyższą lokatę na koniec sezonu. Dziś na trybunach bardzo mało widzów, dlatego nie staną się oni 12. zawodnikiem, który może pomóc naszej drużynie w wygranej. Nie traćmy jednak nadziei i trzymajmy kciuki za płońską tęczę.
I 1-0 dla drużyny gospodarzy. Strzelcem bramki Krzysztof Dzięgielewski, numer 11.
Po pierwszej połowie przegrywacie z Tęczą 1-0. Chyba to dla Was zaskoczenie.
Znaczy nie, no myśleliśmy, że przeciwnik tutaj na swoim terenie pokaże kawałek ciężkiej piłki, będzie ciężko. Myślałem, że podejmą walkę, no i tak się stało. Zresztą coraz bliżej jest końca ligi, a zawodnicy niestety drużyna płońska jest w końcówce tabeli.
Jaka recepta? W jaki sposób będziecie próbowali pokonać?
No nic, wyjść na drugą połowę, po prostu grać, dawać się wszystko i strzelić, spróbować strzelić gola.
Minuta to druga połowa.
Na początku serdeczne gratulacje. Wygraliście ten mecz, bardzo cenne 3 punkty. Czy potrzeba aż spadku na tak niskie miejsce w tabeli, żeby na boisku zaczęło się coś dziać, żebyście zaczęli jakoś grać?
Znaczy ja powiem tak, no początek tej rundy mieliśmy dlatego dość słaby, bo no, bardzo dużo ubytków mieliśmy. To jest kadra czwartoligowej drużyny. Na dzień dzisiejszy jakbyśmy z Barcelony wyjęli 6 podstawowych, to też by nie grała tak jak gra, nie? My graliśmy praktycznie bez 6 podstawowych, 6-5 podstawowych zawodników do dzisiejszego meczu. To musiało się odbić na wyniku. No. A no, nie oszukujmy się, ta młodzież, która jest gdzieś tam w naszych myślach za rok, za dwa, na dzień dzisiejszy, no jeszcze na poziom czwartoligowy jest troszkę przykrótka.
Jakie nastroje przed meczem w Sulejówku?
Znaczy my teraz do każdego meczu podchodzimy, no każdy mecz jest dla nas nie o 3, a o 6 punktów i tak samo będziemy podchodzić do meczu w Sulejówku.